Widzowie, właśnie wstałem.
Pokazuje, że to mają ręczne albo najgorsze.
Jest jakaś, nie wiem, jakaś dwudziesta druga. Ja nie wiem, o co chodzi w ogóle. Że wstałem o takiej godzinie. Szybę wybiłem? Nie, ja otworzyłem. Otworzyłem okno. I patrzę. I w ogóle no wszystko jest ładna. No nieładna pogoda, ale jest ładnie. Dobra. Ja się kładę bardziej. Coś jeszcze. Co to robi? Widzowie, trochę się boję. Nie wiem, o co chodzi. Dobra. Ja idę spać. Widzimy się, jak wstanę. Trzymajcie się. Widzowie, ja słyszę jakieś dźwięki. Na serio. O, cześć mamo. Cześć mamo.
Właśnie sobie właśnie kupiłam synku tobie ciasteczka, placek, chleb i ziemniaki, kurczak, tylko muszę jeszcze je upiec.
Dzięki. Ej, mamo, pomocy! Widzę kogoś na dachu.
No jeszcze jest porąbany.
Widzę kogoś na dachu.
O.
Pomocy, widziałem kogoś na dachu. Mamo!
O.
Będę się wpatrywał w ten dach. Nawet. Widzowie.
Dobra.
Będę się wpatrywał w ten dach. Ja się boję. Ja się boję, widzowie, teraz.
No, widzisz.
Bardzo mocno się boję.
Nie widzę, synku, co ty masz jakieś zjawy? Nie wiem, o co ci chodzi.
Nie, mamo, ja naprawdę widziałem, naprawdę.
Daj mi spokój, bo ktoś tam... Y... Ja cię zawołam na, na obiad.
Ehem. E, dasz mi jakieś pieniądze, bo chcę wyjść na razie. O czternastej będę.
A ile byś chciał?
Jakieś pięć złotych.
Okej. To ja ci jakiś obiad.
Dobra, schowałem sobie do kieszeni.
O się nie najadaj. Co to jest?
Kto nam podstawił ziemię?
Jakieś pewnie, jakieś pewnie dzieciaki tu postawiły.
Mamo!
Co?
Widziałem kogoś.
Ale co, ty masz jakieś zjawy? No nie. Oh my...
Nie. Dobra. Mogę wyjąć to z kieszeni.
Obiad!
Czy mama nie mówiła o obiad? Słyszałem, jakby mówiła o obiad.
Dobra. O, o, obiad.
Mamo! Ja cię ledwo co słyszałem.
Chodź. A, no racja.
Przecież ja wyszłem z domu.
Dobra.
A tak mówiłem, że będę o czternastej.
A, no tak.
Ja zawsze o czternastej jest obiad.
Oj. No wiesz, dzisiaj szybciej.
A nie jakieś dziesiątej.
Co to był? To był? Ktoś okno wybił.
No mamo, ja mówię!
Nie wiem. To, to... Dobra, trzeba po kogoś zadzwonić.
Mamo, ty przypadkiem nie masz lęku wysokości?
No trochę mam. Dobrze, kochanie, masz frytki i...
Dzwoń.
i...
Mamo, mam pomysł. Dzwoń pod numer sześć sześć sześć. Nie no, żartuję.
Dobra, dzwonię. Sześć.
Nie, nie dzwoń, nie dzwoń, nie dzwoń, to tylko dla żartu było. Dzwoń pod policję.
No, no dobrze, może chodźmy po policję.
Chodźmy. Nudno będzie.
No, może kogoś spotkamy na drodze. Chodź.
Nie. Dobrze.
Chodź. Lepiej,
Ech, co ja tu mam?
lepiej to załatwić, a nie czekać.
Ziemię mam w kieszeni? O.
Dobra.
Ile sobie zjem frytki?
Idziemy na, idziemy na pewnie do więzienia, bo może tam coś jest.
No.
Pewnie tam pilnuje. No chodź. No, idź pierwszy.
Kurde. Chodź, tam jest pasy. Dzień dobry.
Dzień dobry, dzień dobry. Dobrze, że pana spotkaliśmy. Bo, bym, bo u nas ktoś tak nas, na, nas nawiedza.
Czego pan bije moją mamę? To nie pan!
O nie, ktoś chyba...
Ej, tam jest! To pomocy, tam jest! Prawie mnie strzelił! Tam był!
Dobra, ja, ja zaraz przyjdę, kochanie. Ja muszę iść. Zostań tu. Idę po tatę.
Ja się boję. Co tu łóżko robi? Nie wiem. Halo? Halo? Pan ma jakiś tlen, że może coś mówić?
No, cześć, synku, coś mama wołała.
A, wy, wy wiecie co? Wiesz co? Tato? Jakiś porywacz tutaj przyszedł i strzelał mamę.
No.
I prawie mnie strzelił.
O,
Przeleciał nad włosami mi.
o matko, dobra, musimy iść.
Strzała. Ej, nie, był, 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 leci, leci, tu jest!
Tutaj jest. To ten?
Tak, to ten!
Chodź tu. Rozwalę cię.
Nie!
Chodź.
On mnie bije. Pomocy, widzowie.
Chodź. Chodź tu. Chodź tu. Dobra, ty uciekaj, synek, a ja się z nim rozprawię.
Dzień dobry.
Zostaw mojego syna!
To ja mam dwóch ojców?
Cześć, co?
Bo tam jest mój tata.
Co?
Ja mam ojca kościotrupa? Ja się boję, widzowie!
To jest, to jest twój, to jest twój taki, to jest twój też ojciec, ale drugi.
W drugim odcinku już takie rzeczy? Pomocy, widzowie!
To jest twój wujek, to jest twój wujek.
A! To ja nie wiedziałem, że ja mam takiego wujka.
To jest twój wujek, tylko, tylko mój... Nie wiem, czy po pasach chodzi.
Wujek, wujek, czemu chodzisz po ulicy?
Że ja
Czy panu coś odwala?
No, tak czasami twój wujek ma. No, c- kto to jest? Uważaj, synek, uciekaj! Uciekaj!
Co? Aha. On lata? Czy on zeskoczył? Nie wiem. Ja się ukryję w...
Dobra, lecimy na niego. Dobra, ja muszę iść do mamy.
Teraz się nie zamknę w toalecie, widzowie, spokojnie.
Dobrze, y, idziemy do mamy. Dzisiaj zaopiekuje się twoj, twoja siostra tobą.
Dwa.
To pa, synek.
Pięć. Wujek ma bitkę. F B I. Coś tam robi.
idę.
Albo policja, nie wiem.
Ja idę stąd, mam to w dół.
Tutaj widzowie już jak widzicie jest zabezpieczone. Możecie sobie zobaczyć albo screena sobie zrobić. Akurat. Jakby coś. I ten. No zróbcie sobie screena. Macie, nie wiem, pięć sekund na to.
Gdzie tu mamy?
No nawet nie dałem pięć sekund. Okej, no. Otworzone, bo wiecie widzowie.
Hmm.
Jest lato. Mamy szesnastego czerwca, akurat nie ten mecz z Niemcami. Więc ja będę oglądał w telewizji, nie wiem jakby w domu. Tutaj to nie jest już sąsiad. Nie wiem. Co to jest.
Nie zapomnijcie o subskrybowaniu kanału.
No właśnie. Mój wujek pewnie lata po drzewach. Widzowie, ja się dowiedziałem, ja się dowiedziałem. Czemu my T V nie mamy? Ja się widzowie dowiedziałem, ja się w drugim odcinku już się dowiedziałem, że jakiś, że chłop to mój wujek, kościotrup to mój wujek, i, i mój wujek pewnie lata po drzewach. Czego? Dobra, pomogę sąsiadowi. Czy ktoś tam kosi? Widzowie, coś tam kosiło. Dzień dobry.
Przepraszam pana. A co by pan? Słyszycie? Ktoś kosi. Tak głośno. Ło! Pomocy! Panie, pan mi pomoże! Ło! Pomocy!
Kto to był, bracie?
<laughs> Nie! Moja siostra! Moja siostra! Moja siostra!
Możecie się zamknąć.
Bracie, kto to był? Co to twój kolega jakiś?
On nas śledzi.
Mówisz, ja cię mam,
To nie jest mój kolega, on nas śledzi, on mnie z dachu.
ja cię mam pilnować.
On mnie z dachu, on mnie z dachu strzela i naszą mamę.
Pro, proszę, i masz mnie słuchać.
Ale ja jestem twoim sio- ja jestem twoim bratem.
To mnie strzela. Panie, co pan, co pan robi?
No może. I dobra, zróbcie sobie ten screen. To jest mega screen. O, no weź się odsuń. Bo ja screena robię, widzę. Weź się. Weź. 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 O, dobra. Raz, dwa i trzy. I już proszę. Screena.
Dobra, to masz jeszcze frytki i idź już do domu, bo nie będziesz się po nocy. Idź spać, już jest prawie nie wiem, która godzina, bo nie wziąłam telefonu.
Ja mam. Trzymaj ziemię.
Idź, co to jest? Ja zab...
Trzymaj się.
To on mnie zabije.
Zdrowie.
Dobra,
Ja pomocy, bo on mnie cały czas strzela.
idź do domu, idź do domu. Już jest, już, już.
Ktoś tu otworzył drzwi?
To coś tak. To pan czegoś.
Nie, ktoś tam gada, ktoś tam gada.
Nie, nie trzeba.
Pomocy!
Chodź.
Nie!
No nie, to jest twój, pewnie twój
Pomocy!
Ale
kolega i się bawicie jakieś głupie żarty.
to jest połowa.
Chodź.
O ty bambiczku, mówisz, że to mój kolega?
Chodź.
Tym razem nie jest jeden.
Rzuciłam go, spokojnie, chodź. Idź spać.
Na korytarzu.
A.
Tak.
Nie chcę ci.
Ja będę pilnował.
Śpieni gracze śpi.
Dobra, idź spać.
Jeden.
Proszę.
Widzowie, ja nie mogę spać koło niej.
Dobra.
Spać. Ja też nie mogę koło ciebie spać.
Powiedzieć.
Czemu będzie chłopak?
Ej, bo ktoś ci w łóżko wali.
To jest Au.
Ile osób krawędzi? Gdzie?
Co mnie walnęło?
Ej.
Nie wiem. Co ja mam?
Dobra, chodźmy spać.
Halo? Gdzie moje łóżko?
Czekaj, jak to Z B?
Ej.
Jak się nazywała ta kamera? Kamil.
O, o, o.
Nie C K.
To to.
Nie było tam samochodu. Później będziemy mogli się pośmiać.
No Boże!
Dobra, ja idę spać.
No kto to jest?
Idź spać. Nie masz jakieś głupie, głupie sny.
Mam szkło w kieszeni.
O!
Mam szkło w kieszeni. No pomocy!
No Jezu, przestań ze swoim kolegą się bawić.
Niech pan coś zrobi.
Wydaje mi się, że to nie jest jakiś profesjonalny odcinek.
Ja uciekam z tego.
Że to?
Niepotrzebnie się tu widzowie przeprowadzali,
To jest profesjonalny.
No patrzę, czegoś, żeby pierwszy raz.
przeprowadzaliśmy. Niepotrzebnie.
Gdzie ty idziesz?
Później
Czy czemu? Próbuję to kic.
idealnie pasuje.
Widzę wujka.
Wujek, co ty robisz?
Mikrofon zapisał.
Wujek.
Wujek! Wujek!
Dlaczego jak przed mikrofalówkę?
Wujek jest jakiś.
No.
Tak samo jak ten, Matan, patrz.
Trzymaj na śniadanie. Masz
Da.
Mikrofon z mikrofalówki i przy okazji konektor.
O.
Było wszystko zamazane.
Czemu wujek ziemię rzucasz?
placek. Śniadania.
Wujek.
Fuj.
Halo?
Rower, Cipcio,
Będę musiała umyć ręce.
No, no nie.
Popola Polska, Batonik, Cyfianki. Ja nie zamknę bo
Ja siostra mnie poddenerwowała. Na serio, widzowie.
kupiłem to ja ten jeszcze.
Dobra.
Denerwuje mnie.
Mam nadzieję, że już...
Nie było ich stać na wędkę.
Asik zamknięty oczywiście. McDonald's pewnie też, no nie muszę nawet sprawdzać.
What's your name?
Dobra, idę i do pracy.
Mogę tego.
No, McDonald's też.
Please split ekran.
Teraz do apteki pójdę. A w sumie po co mam do apteki, skoro nic mnie nie boli? W sumie nie muszę iść do tej apteki. Bo nic mnie nie boli. Bo ja muszę iść do apteki.
O, bracie,
Co?
jest to dzisiaj pierwszy dzień.
Jaki?
Idę do pracy, do Asika. Trochę się spóźniłam, ale no.
To dlatego nikogo nie ma, bo to twój dzień. Czego pan jeździ? Tu. Pan pilnuje miasta? A, tak. O, dzień dobry. Kim pan jest? Halo?
Dzień dobry.
Dzień dobry. Czemu ten drugi F B I, nie F B I nic nie mówi totalnie?
A słychać mnie?
No.
Weź już od razu mnie tam. Co to za dziewczynka?
Halo? Proszę pana. Proszę pana.
Ile ma lat? Dziewięć?
Ej, no to
Osiem?
Proszę pana.
Dziesięć? Kurde.
Halo?
Nie było problem.
Kim pan jest?
no, to
Nie musisz wszystkiego wiedzieć.
O nie, widzowie pomocy. Jakaś pani mnie goni, muszę pobić.
sobie zobaczyłem, to zobaczyłem
Trzymaj szkło, wbijesz.
Zespół.
Szkło. No i jak?
Próbuj.
Mam dla ciebie, mam dla ciebie niespodziankę.
Pomocy!
Spokojnie. Mam dla ciebie niespodziankę. Proszę.
Nie będę! Pomocy! Ona mnie przekupuje jedzeniem!
Szkłem cię uderzę.
Kropek.
Ona mnie jedzeniem przekupuje.
Fajnie się biją.
Pomocy.
Już na widok.
No pomocy, ona lata po ulicach.
Proszę panie.
F B I! Ona lata po ulicy. Mandacik powinien się należeć.
Coś co stało. Co to podróż?
Dobra, idę stąd.
Sorry widzowie, że tak jest.
Bo nikt do nieba ją.
Co ja?
Nie, chyba nie.
Co chyba ja nie jestem jakaś podróżą, tak może mówię.
Ale pan ma... A gdzie poleciała?
Wybraliśmy klub.
Nie.
Ja wybieram jak zwykle mój ulubiony klub.
On nie wytrzymał, kurczę.
Czego?
Nie boli to jest. Do ryzyka. No serio.
Nieważne, widzowie.
Nie wytrzymał.
Nie.
No, nie będę.
Dzień dobry.
Nie, nie mam domu. O nie, nie mam domu.
Widzowie, nie, nie, żebraki, widzowie. Nie, schowam się tutaj.
Chyba. Jechanie tego. Nie, nie, nie.
Mm. Gramy bez jednego klubu w królewskim.
Puk, puk.
Czego?
Dobra, jest.
Tak.
Okej.
O, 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 o,
A gdzie, gdzie ona jest?
Puk, puk.
Anglia niech będzie. It's kind of case'a.
Puk, puk.
It's kind of case'a.
Dzień dobry.
Do której klasy idziesz? Tak, chyba
Dzień dobry.
Pana
Też tutaj piszę takiego.
Co panowie tu robią?
Miała takie pytanie.
Nie! Nie! Niech pani stąd idzie.
Robić siebie.
rządzi. Czy pana
Coś zmienię.
Jak można napisać studia albo wyżej?
No.
powiedziałem, że pan
Jesteś wyżej studia?
jakaś osoba, czy to prawda?
Bardzo.
No tak, to prawda.
Ja mój.
Jak wygląda?
E, wygląda?
Paliando.
Jest tam stała i nie, nie pamiętam jak wygląda, bo w ogóle na nim nie spoglądałem.
Czemu to Polskę? Polska było.
Nie.
Nie.
Tak.
Pana, mam pytanie do pana.
Serio? Pogba znowu w szpitalu.
Puk, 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 puk,
A gdzie on może być?
No Boże!
puk.
To
Żadne drzwi tu nie ma. Idź stąd!
Znasz trener?
Mam do pana pytanie. Pan mnie zaraz zabije.
Jakie?
Gdzie jest Bremer?
Tak. Ja nie mam domu, co pana
No na boisku.
Nie, nic ci nie kupię.
Gdzie jest Danilo? Na boisku. A gdzie jest Pogba?
I pod ziemię.
W szpitalu.
No i dobrze.
A chyba ja nie ma tam.
Co ty powiedziałeś?
Proszę iść.
U mnie też sobie.
Nie to sprawa. Ale nie jest najlepszy.
No ja też, no to lepiej jest lepsze od prawej, bo nie mogę tym strzelać.
Pan mi może zamontować drzwi?
Nie strzelę, to zawsze spróbuję.
Iść.
Tak?
Nieważne jak wielka była wielka. Prawy.
No to muszę chyba kliknąć.
Serio? Myślałem, że trzeba kliknąć X.
Ej, jak coś to pod X się fauluje.
Serio? Co tam?
Tylko tyle ci mogę powiedzieć, bo
Cześć, bracie.
Cześć.
This is my nigga.
ej, to pasowało.
Dobra.
Jeśli oni są politykami, a potem wybijają, to czemu nie tego?
Ile?
Ej, ja tego gościa lubię, bo on też jest fanem Juventusu.
A, a czemu oni, on, oni czarnych nie zabijają, prawda?
Ale widzowie, boję się trochę.
Nie wiem.
Cypek zabij czarnego teraz.
Bracie, co się dzieje?
Zakończę ten odcinek,
Chodź go.
czyli później się widzimy do y, soboty akurat, bo już jutro będzie sobota.
On jest czarny, puść go. Się
I jutro się widzimy.
Ale czemu to?
Sorry, że odcinków nie było. A miały być ten dwa, trzy
Lecimy samolotem.
Baby,
razy w tygodniu jest.
O kurde, jeszcze, jeszcze wiem.
Zostawcie lajka za poświęcenie. Trzymajcie się i pa.